Na razie jest w miarę dobrze z tego, co widzę. What the fuck?
O, ona, no i ona...
What the fuck?
<laughs> Chłej, chłej, chłej.
O. S?
Kurwa, debile.
To robiłem go, biłem go, biłem go. Tru, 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 tru. Ajajaj.
Prawie.
No blisko, blisko, blisko.
Ledwo.
Na A. Na A.
On flashnął, czy tylko mi się wydawało?
Ja. Ja. On wcześniej.
O.
Nie, wcześniej. Nie wiem.
Debil. Dobra, jak to robiło się? Roots? A, czyli tu jest root, dobra. Flee, okej. Czyli to jest ucieczka.
Jebany przeżył.
O tak, poznawanie czempiona, kurwa, w, w, w tym... <laughs> W grze. Ej, W to jest drag? Nie, root. Ej, W to jest root. O kurwa, zajebiście to zrobiłam.
Czekaj, ty, ty możesz jeszcze ich stunować.
Tak. Ja mam wiele umiejętności.
A bo to jest, to, to było, to, to jest ta postać, co działa jak Aphelios, no tak.
E, tak, tak.
Da, ja wolny jestem. Czekaj, co, jaki ja szybki jestem?
Ale zajebiście.
No, ja se po farmie, <laughs> miłej zabawy. Dziś tam myśleliśmy, że po mordzie dostaniemy. No to widzisz, jednak liga.
Gdzie?
Znaczy no,
Ja mówiłam, że Hwei będzie zajebisty.
to jest the best duo, rodzeństwo jest najlepsze, no.
No. Masz rację, masz rację.
I jedz to, Kacper. On, on znowu tutaj.
Co?
Ne, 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 ne.
Find yourself respawning at home.
O.
O tak.
<laughs> Wait, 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 wait.
Jebudup! Strzał, kurwa, z nieba.
On dostał slowa i minus stówę, jak nie masz jeszcze itemów za bardzo pod damage.
Tak, dokładnie. To jest Hwei, kurwa.
Kurwa, rucham ci mamę, stary. O, Jezu, what? Skąd się tu wziął?
No pojawił się z dupy w sumie, rzeczywiście. A, aż będę musiała na nagrywkach to zobaczyć. No coś, coś mi tu nie ten...
Ty no, kurwa, to się zrespił.
On widzi czy nie?
On jest ślepy. Skąd on się wziął? Z kurwa co? Dobra, w trójkę da się radę. Jednak nie, chyba nie. Pakiet. Ale kurwa, turet, pierdalać.
Kurwa, to jest chuj, panie. On daje radę ze wszystkim. To jest tak O P postać.
Nigdy nie dojdę ostatni.
Czekaj, co? <laughs>
<laughs> Wypierdalaj, paniusiu. Powiedziałem wypierdalaj. No, rybka poszła do zamrażarki. Tak jak powinna.
Jezus.
Okej, ja się wracam, bo nie mam many. Okej, on przychodzi mnie zgwałcić, jednak nie, bo się boi. Nie, mumifikator przyszedł.
No bo chyba nas chce zaskoczyć.
<laughs> Way, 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 way. Przyszedł do mnie ten Amu. Bra.
Co on zaczął się cofać w miejscu?
Tak?
Ja pierdolę.
Mamy to, jest dobrze. Amu, Amum poszedł się cofać.
On literalnie w, w środku teamfightu zaczął się cofać po prostu.
Wiesz co, ja dzisiaj wybieram, żeby kliknąć B. A no tak, to nie C S, tutaj nie kupię itemów teraz.
No tak. <laughs> Idę, idę.
No nie dojdziesz.
Ach, no dobra, trudno.
<laughs> Dobrze. Way, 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 way. No kurwa damage.
Kurwa, no.
To super. Super. Super! Fajnie, że nasz kochany wilczek kuźwa olał to. Znowu.
Robię, wolę zrobić Drake'a.
Mamy trzy.
Wolę zrobić kolejnego Drake'a. O kurwa, to tak nie działa, jakbym chciała.
Ej, to jestem jeden cztery, kurwa. Hmm, gdzie są moje kile?
Niesamowite. <laughs>
W celu.
Ja poleciałam tym.
Ja teraz prowadzę życie liska po farmie, na mojej farmie, z dala od ludzi. Ale nie ironicznie, fajnie w zasadzie mieć takie coś, co on ma. Taki spokój. Trochę jak u nas, tylko że u nas jest gejowo dodatkowo. Więcej plusów.
U nas nie ma spokoju, Mafik cały czas się odzywa. Jak ty uznajesz za kurwa spokój, to ja nie wiem, kurwa, to jest giga y, spokojem.
I mean, to już jest normalne, dobra. <laughs> Dostałem pusta po prostu potężnego. Aha. A to biorę wam kragi. Dzieci nie, nieczyste. Umyjcie się.
I rada masz.
Cudownie. Jak zdążymy.
Ta.
Wait, where moja mana poszła? Tak to nie miało być. No i cudnie. Naprawdę!
O!
Dobrze!
Yeah!
Kotek go dobił, nie? Pogłaskaj go teraz, weź mu kilka przysmak.
<laughs> Grzeczny kotek. Moje dzieci.
Good kitten.
Good kitten, tak.
Kasper, kiedy jego kot. Good kitten. Chociaż w zasadzie to... My jesteśmy wszyscy jego kotami, jakby nie patrząc. Gramy w D and D.
<laughs>
Teraz się boję swoje... Wait, on mnie może... Okej, ja o, mam nadzieję, że nie będzie oglądał tego filmu, a jak oglądam... Kasper, nie rób tego.
Aha.
Dobra, chociaż mamy tego Jonasza. Dobrze! Ja pierdolę, macie damage, co jest? Ty kurwo!
Kurwa, no nie mogę! Gdzie jest Farfik w tym wszystkim? On z tyłu najbardziej siedzi.
On powinien być na frontline.
No on jest debilem po prostu. A nas wyzywa.
Nie wiem, jak można było przegrać tą grę.
No wykorzystali sytuację, a my byliśmy głupi.
Bo Warwick był głupi, ja nie byłam głupia.
To też. To też. Ale jebać, <laughs> jebać junglera. Jungle different. A, bo Warwick miał w ogóle cztery jedenaście.
A, no to wszystko jasne.
Tak bardzo chciałaś w to grać, że aż musiałaś im to kupić?
Tak.
<laughs> Yo.
To jest y, sposób taki po prostu, jak chcesz, żeby twoi przyjaciele w coś zagrali, to po prostu <laughs> kup im grę.